Cześć, witam was w odcinku z Stick Fighta. Dzisiaj ze mną gra. Przedstaw się.
Ja witam, jestem Aleksakazik, youtuber, którego nikt nie zna.
Nikt nie ogląda, nikt nie subskrybuje. W tym ja, jedyny subskryber z sześciu. Okej, jest! To, było, to, jest pięk, to jest piękne rozpoczęcie odcinka.
PogChamp. Ogólnie on nie powiedział, ale gramy w Stick Fighty.
Czas gra. Powiedziałem, że gramy w Stick Fighta na samym początku, nie słuchałeś mnie.
To, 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 to cię nie słuchałem.
To dowodzi twojej ignorancji.
Dokładnie.
Dokładnie.
Pa, nawet mam fajną nawet mam fajną snajperkę.
Ustawiłem czas. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Wykorzystałeś moją... O! Chciałem cię...
Jestem, jestem snajperem poziomu szóstego, nie znasz się.
Chciałem się do ciebie ulać. Sniper poziomu X. Łap kulę. Widzisz? Jestem teraz nietykalny.
Nie.
Patrz, się do niej.
Ja ci zaraz... <laughs>
<laughs> Widziałeś tą taktykę?
Progamerska taktyka. O, patrz.
Progamerska nie ma... O! Schowałem się.
<laughs> Nie pytaj, co zrobiłem.
<laughs> Progamerska tak... Progamerska taktyka Aleksakazika.
O nie! <laughs> Pomocy!
Co to za pudełka? Uuu, prezent.
Bo ja, bo ja, zaczę, bo ja zacząłem się wspinać po tamtych pudełkach i nagle zostałem rzucony w górze.
Łap to. Łap to. Łap to. Wyburzanie. Uuu. Kto by się spodziewał, że będę miał to. A Alex spadnie do dziury.
Hmm. Kto by się spodziewał, że mózgu nie mam?
<laughs> Nikt.
No oczywiście, że ja się spodziewałem.
Przynajmniej nie ja.
Ja się spodziewałem.
YouTuber, którego nikt nie ogląda.
Dobra. Max, nasz poprzedni odcinek był nudny, bo gadaliśmy jak...
Mhm. Jak nie grać w Stick Fighta.
No... Gadaliśmy nudnie, to teraz musimy zrobić coś śmiesznego. Haha, śmieszny prank YouTube.
Tak, to będzie odcinek, będzie... Zostałem sprankowany przez Aleksakazika.
Ucz. <laughs> Dobra.
Idę o zakład, że... Ta, ja tak to nazwę. Chodź, zdobędziemy to. Chodź, to zdobędziemy. Nie strzelaj tylko do mnie. Daj mi to wziąć. Daj mi to wziąć. Daj mi to wziąć.
Nie, to jest moja czarna dziura. O nie.
Chodź. Chodź. Pomóż mi się wydostać. No, nie zabijaj mnie. Łap.
Co?
Teraz uciekaj.
Nie, pomocy!
O nie! <laughs> On to wygra. Nie. Nie.
Dobra, to skoro ty nas, nasz jest odcinek, że Aleksakazik mnie sprankował, to ja, napi- to ja zrobię odcinek, że sprankowałem <laughs> Scam Mastera.
Nie. Nie. Nie.
A nie, to był Skam Imperator.
Co ty nie, prze nie przekręcaj mojej, mojej nazwy.
Nap napisz...
Pana, pana tańczącego bałwana. Zobacz na niego.
O, jaki fajny. A widziałeś takiego latającego węża?
Kiwam się z nim. Tak. A widziałeś to? Pa. Kung fu.
Poczekaj, już ci tutaj napiszę, żeby, żebyś pamiętał, jak nazwać odcinek.
To jest piękny odcinek. Jak wyślij do mnie wiadomość. Zostałem sprankowany przez Aleksakazika.
No to robię.
Tak to się nazwie.
To ja zrobię...
Lub kiwający się bałwan.
To ja zrobię odcinek sprankowałem Skam Imperatora.
Dokładnie. Co ty tam robisz? Obudź się.
Piszę.
Zostaniesz sprankowany.
Nie, to ja jestem tutaj pranksterem.
Zostałem sprankowany. On tylko na to czekał.
<laughs> Patrz, śmieszny prank.
On tylko na to czekał. Zostałem sprankowany. Pana tupa. Widzisz ten prezent?
Akademia pranku... <laughs> Akademia pranków Cheetos.
Przestań, to jest nielegalne. Nie tutaj, nie na tym kanale. Zostałeś zniszczony.
A ty głupcze, to ty zostałeś sprankowany, bo myślałeś, że umrzesz.
<laughs> Zostałeś sprankowany, bo myślałeś, że umrzesz. Pana to, idę do ciebie. A, widzisz to? Widzisz te progamerskie taktyki? Tańczę z wężami po prostu. Pana to. No węże mnie gryzą po prostu. Zostawić. Panowie, spokojnie.
<laughs> Zostałeś sprankowany przez węża.
Pięknik. Patrz na to. Pa, pa, pa. Przeskoczę cię.
Gdyby, gdyby,
Widzisz tego bałwana? To jest Zenek. Zenek to jest. Widzisz? Zen, Zenek.
gdyby, gdyby był Seba, to byśmy już dawno zostali sprankowani.
Zeń. Jaszko Imperator. To jest to. Zostaw mnie.
O, świat cię sp...
Czy ty możesz zos- Czy ty możesz zostawić te węże? Pa, Zenuś.
Spokojnie.
Zenuś, to jest Zenuś.
Zaraz, zaraz dam ci...
Zostaw mojego Zenusia.
Uuu.
Zostaw, zostaw Zenusia. Zostaw Zenusia.
Zen... Zenuś spadł.
Zenuś.
Patrz wąż.
Zenuś. No i widzisz, gdybyś, gdybyś przeszedł na moją stronę mocy, to cię... Pa, on się kiwa, kiwa się.
Patrz na to. Y, ściana, y, Trump.
To jest brat Zenka, Zenek dwa. Zostaw, zostaw tego akacza. I znowu zniknęła broń. Kto by się spodziewał? Znikające bro- bronie.
No i patrz jak ja dzika... Jestem, jestem krzesłem!
Uciekam.
Moja...
Ja myślałem, że tam mogę wejść.
Nie muszę... O, boss! Teraz zabrałem Sebast...
What?
Raz zabrałem Jaszkowi wszystkie bossy naraz.
O, daj mi, bo ja jeszcze nie byłem. To daj.
No, no dobra.
On mi to zabierze.
Haha, zostaje sprankowany. Nie!
A nie.
On, on sprankował mój...
Zostaj sprankowany.
On sprankował mój prank.
Sprankowany.
Zostaw mnie lepiej.
Nie zostawię cię. Zostaj sprankowany.
Pa. Pa jaka pozycja na prankstera?
Pa, jaki duszek. Widzisz tą buźkę? Widzisz tą buźkę? Pana to. Tak, w łeb dostał. Aż się zdziwił. Aż się zdziwił, jak, jaką minę zrobił. Zostaw mnie. Idź z tym shotgunem.
Nie.
Ja się zaprzyjaźniałem z drzewkiem. Pa, widzisz? On jest na ciebie zły tam. Widzisz? Ma złe drzewko. Jest na ciebie zły.
Tak jak ja jestem na ciebie zły. K O.
On, on jest na ciebie zły, widzisz? Tak się na ciebie patrzył. O, drugi boss.
Nie jest na mnie zły. Drugi boss? Dobra, to teraz ty idź.
Mm.
Ty bądź bossem. Bądź family, family friendly bossem. Bądź family friendly. Bądź family friendly.
Zaraz powiem słowo na K.
Family friendly. Family friendly.
Patrz, piła friendly. Piła friendly.
Piła nie jest friendly.
Jest i to jeszcze jak.
To będzie family friendly odcinek. Zostałem sprankowany przez Alexa. Family friendly. A no to pa. Widzisz to? Zablokuję. Zablokuję twój strzał.
Legendy mówią, że Jaszko uczył się w Akademii Prankster, Pranków Klitos.
Legendy mówią, że Jaszko przyszedł na egzaminy w dresach. <laughs> A nie legendy. Taka prawda. Kto wie, ten wie. Kto widział, ten widział.
No. Że Jaszko nie będę, nie będzie oglądał filmiku, to nie będzie wiedział, o co przychodzi, o co chodzi. Ale to jest Jaszko Apes drugi.
O tak, teraz ja, teraz ja, na zmianę, na zmianę, na zmianę.
Nie.
No ty, a widzisz? Chciałeś mnie oszukać. Nie powiem niczego innego. Ma, ma być family friendly.
O nie, to wielka ściana. Jesteś Trumpem.
Masz ścianę. Jestem słabym bossem. Kto by się spodziewał. Masz na to.
O nie, on zbudował ścianę Trumpa.
Mur. Żaden Meksykaniec nie przejdzie. Ty jesteś Meksykańcami, jestem, ja jestem Trumpem.
<laughs> Nie.
<laughs>
Nawet ma żółty kolor.
Meksykańcy. Mam już parę nazw. Żaden Meksykaniec nie przejdzie.
Patrz. <laughs> O nie, jest po mnie. Przeklęty Trump.
Idź stąd, Meksykańcy. Oczywiście bez rasizmu. To są tylko żarty.
<laughs> Ty mówisz rzeczy rasistowskie i od razu mówisz bez rasizmu, rozumiem. O, patrz na to.
Mam swoje Uzi i, i zdziwioną chmurkę. Pana tak. Raz. <laughs> Nie spodziewałeś się.
Uderzyłem cię, ale to ja przegrałem.
Nie spodziewałeś się.
O, patrz, dynię.
<laughs> Co to ma być?
Ach, ja wygrałem.
To moja się odbiła od chmurki, która się zrespiła i mnie walnęła.
Dobra, moja kolejna bossa disco.
Dobra, teraz ty jesteś bossem. Idź.
Jesteś gotowy na disco polo?
Nie.
Ty chu...
<laughs>
Chodź tu. Chodź tu.
Wszystko, ale nie disco polo.
Zastrzelam cię.
Wszystko, ale nie disco polo.
Czas grać agresywnie.
Czas grać agresywnie, dokładnie. A gdzie jest? Gdzie podział się Alex Kazik, family friendly guy?
Nie zniknął, kiedy pozbyłeś się mojego tamtego bossa.
Widzisz, zostałeś rozstrzelany.
G G, no. Zostałem rozstrzelany. Jak nie powiem kto, nie powiem gdzie.
Chodź tu.
O, co to jest?
O.
Co to jest? A, to jest minigun z wężów.
<laughs> Został z...
Zostałem zwężowany.
<laughs> Ta.
Pudełka. Widzisz? D P D. Po prostu. Ha.
Nie umiesz używać broni.
<laughs> Nie umiem rzucać mieczem.
Mam, ul... Mam ultra instynkt, ty się nie znasz.
<laughs> Ultra Instinct tysięcy. Jestem skampiony.
A, patrz, was... Widziałeś takie triki.
Jakie triki?
O takie.
<laughs> Nie. Widzisz, kurierzy nigdy nie zostaną pokonani przez pudełka. Haha.
Ale przeze mnie zostaniesz.
Zbej... Chciałem powiedzieć zbejtowany. <laughs>
<laughs> Moje pranki są zbyt dobre, nie, nie powstrzymasz mnie.
Tak. Zostałem sprankowany.
<laughs> Bo gra cię sprankowała i dają ci broń.
Sam, sam się... Nie. Nie. Mm-mm. Nie. Pa, pana to, patrz.
Zabiję się prank.
Widzisz to? Daj mi tą dzidę. Nie, nie dasz mi tą dzidę. Pana to. Widzisz to?
Łap ci te prank. Czy teraz będziemy mówili o tych prankach, póki się nie znudzi?
Słabo ci. <clears throat>
Uuu.
I tak nas nikt nie ogląda, więc komu ma się znudzić?
Eee, a bo ja wiem. Pa, bawię się z wężem.
Pa, łap pudełko, łap pudełko. Ma, pa. A nie, to ty masz broń.
<laughs> Też się zastanawiałem, czy ty masz broń, czy ja no.
Nie, nie.
Mylące te kolory. Za mało ich.
Jak ty to robisz?
Normalnie.
Jak ty tak przychylasz?
Ej, widziałeś kiedy...
Co to? Co, co za...
Normalnie trzymam w dół. To ci nie pomoże!
Pa, trzymam się. Co? Zostałem sprankowany. Ja myślałem, że to, że to są węże, to była rakieta.
<laughs> No, węże są zielone, rakiety czerwone. O, patrz broń. E, śmierć prank.
O, patrz broń. Nie! To było piękne.
<laughs> Śmierć prank.
Ja tak dostaję broń, patrzę na swoją broń, tak co się dzieje. Nagle Alex zaczyna do mnie strzelać. Daj mi ten nóż. Ale nie w ten sposób, bo jeszcze go nie miałem. Daj mi go.
Jak to? Przecież mi go dawałeś. Patrz, jaki piękny nóż do masła.
Nie, to był ten drugi. Daj mi go, proszę. Proszę.
Mhm. E, dobra, dam ci go. Chodź tu.
Zostaw mnie.
A.
Okej. Sam, sam się zabiłem.
<laughs>
Po raz który? Pa, pokażę ci moją prota protaktykę.
Patrz.
Protaktyka. Tylko jej nie kopiuj. Patrz na to. I mi nic nie zrobisz. Jestem niezniszczalny.
Jak to nie? Mogę zrobić to. Oj, nie wyszło mi.
Co?
O nie.
Co?
Poczekaj chwilę.
To by się spodziewało śmierci prank.
Okej. To by się spodziewał śmierci prank.
Patrz na to.
O, ty, ten nóż, ja chciałem ten nóż. Ty złodzieju.
<laughs> Jak, ja go zauważyłem dopiero jak, jak umie...
Złodziej marzeń. Co się dzieje?
O!
I czemu ty się tak dziwnie zbejtowałeś?
Haha, błąd gry prank.
<laughs> Przez... Nie! Moja klawiatura.
<laughs> Błąd gry prank. Chodź tu.
Pa, widzisz jak się przeskoczyłem? Pa, pa jaki prank.
U.
Pa jaki pranki. Pa. Hu, uciekamy.
Patrz na ten prank.
Pana to. Siu, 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 siu. <laughs>
Stary pijany prank.
Stary pijany prank.
Uratuję cię. Widzisz, uratowałem. Oj.
To dzięki, że mnie uratowałeś. Dzięki.
No, ale tak to by został przygnieciony i szybciej umarł.
Szarża! Szarża!
Coś ci to nie wyszło.
Husaria! <clears throat> Co mówisz?
Mm, patrz na to.
Powiedziałeś?
Ui. Ty tak nie umiesz.
Ale umiem stać prosto.
A ja umiem cię klepać. Patrz na to. To jest prank. Jesteś gotowy na pranka?
Przestań mnie prankować.
Jesteś gotowy na pranka ostatecznego?
Nie.
Okej.
Idzie. O, o, pa, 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 jakie pro... Place'y. Place'y. Mm.
Okay. Widzisz, to jest...
Szkoła spadania w dół.
To jest wymiar pranków. Każdy z ten klocek to jest prank, który mógłbym na tobie zrobić.
<laughs> Przestań. Nie prankuj.
<laughs> Widzisz, ile pranków już mogłem na tobie zrobić?
Spadłem w dół.
No, jeden z tych klocków to był właśnie ten prank.
Zostało nam... Poczekaj. Zostało nam trzydzieści sekund.
Hmm?
Okej. Dokładnie. To jest ostatni nasz mecz.
To.
Postaramy się, żeby był jak najdłuższy.
<laughs> Dobra, to tutaj, to tutaj się żegnamy już.
To, to, to jest nasz ostatni, ostatni mecz.
Dobra, żegnamy się, proszę pana.
Nie, jeszcze... Pa, dobra, pożegnajmy się. Uściśnijmy sobie dłonie.
Dobra.
Patrz. Wyrzuć to.
Dobra, masz.
Patrz. Trzeba uścisnąć sobie dłonie. Wystaw dłoń do mnie. O. Piątka.
O, no homo.
Dobra. To na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia.